Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie, a bardzo pomaga rozwijać cały kanał, także dziękuję serdecznie. Słuchajcie, lecimy z waszymi kuponami na dzisiaj. Nie ma tego sporo, ale troszkę uzbieraliśmy. Lecimy z konkursem i przede wszystkim z promocją. Z promocją na kupon bez ryzyka przegranej. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, obojętnie jaki. I jeżeli ten kupon nie wejdzie, wraca do was pięć dych, siedem złotych to podatek, to ucieka, ale te pięć dych możecie od razu wypłacić. Jeżeli pierwszy kupon wejdzie, wszystko jest wasze, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej, od razu można kasę wypłacić. Fajna promka dla nowych graczy, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest podpięty, bez problemu znajdziecie. Zapraszam do naszej grupy facebookowej, ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy użytkowników i na naszego Instagrama, w obu tych miejscach naprawdę sporo się dzieje, także wskakujcie i, i sprawdzajcie, o co tam chodzi. Dodatkowo zapraszam na, na grupę Gruby Kupon, gdzie tam ładne, ładne kupony siadają, które teraz w tym momencie widzicie. Link do grupy znajdziecie również w opisie pod tym filmem. Warto sobie zerknąć, co tam na grupie ziomeczka się dzieje. I lecimy z konkursem. Jak zawsze pięć dych do wzięcia, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Realem a Chelsea. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic, jak zawsze nie biorą udziału w zabawie. No i tutaj, żeby już nie przedłużać, lecimy z kuponami na dzisiaj. Na dzisiaj trzy kupony, pierwszy od Miłosza to jest dubelek, oczywiście zawsze lekka argumentacja podłączona. Zaczynamy od rożnych w Madrycie. Real wykonywał w tym sezonie Ligi Mistrzów pięćdziesiąt dziewięć rzutów rożnych w dziesięciu meczach, a ich przeciwnicy dwadzieścia dziewięć, co daje średnią osiem przecinek osiem rożnego na mecz. Chelsea w swoich dziesięciu meczach miała czterdzieści sześć rożnych, ale więcej dawali wykonywać rywalom, bo aż pięćdziesiąt osiem. Średnia rożnych w meczach Chelsea w Lidze Mistrzów to dziesięć przecinek cztery. W tym spotkaniu to Real będzie przeważał i robił statystyki takie jak strzały czy rożne. The Blues z pewnością kilka dorzucą i pomogą pokryć linię na kornery. Do tego overek dwóch i pół goli w drugiej Austrii. W tym meczu zmierzą się ekipy z dwóch biegunów, różnych biegunów ligowej tabeli. Liefering zajmuje drugie miejsce, ma pięćdziesiąt oczek po dwudziestu czterech meczach i tracą pięć punktów do lidera z jednym rozegranym meczem mniej. Rezerwy Austrii Wiedeń są na czternastym miejscu z taką samą ilością spotkań, ale tylko dwudziestoma pięcioma punktami. Tylko jakiekolwiek punkty zdobyte w tym meczu powinny im po-, pozwolić opuścić strefę spadkową, a przy ofensywie rywali będzie o to bardzo trudno. Liefering strzelił już pięćdziesiąt goli, z czego jedenaście w ostatnich czterech meczach. W całym sezonie w meczach gospodarzy pada średnio dwa przecinek osiemdziesiąt cztery bramki na spotkaniu, u gości dwa osiemdziesiąt trzy. No więc tutaj overek dwóch i pół goli proponowany i to jest pierwszy kupon na dziś. Drugi, nieco ryzykowny, z bardzo fajnym kursem od Grzegorza, ale gdzieś tu Grzechu widzi value i idzie po prostu w zwycięstwo Chelsea. Jeszcze za czasów Franka Lamparda zdecydowanym faworytem w tym dwumeczu byłaby ekipa z Madrytu. Kto wie, czy The Blues w ogóle dotarliby do półfinału. Tuchel jednak po, poukładał zespół i przegrał tylko dwa z dwudziestu jeden rozegranych meczów. Piłkarze Chelsea wygrali z Atletico, Liverpoolem, Manchesterem City czy Tottenhamem. Wszystkie te ekipy grają na poziomie porównywalnym do Realu i również tutaj Chelsea nie jest na straconej pozycji. Real ma spore problemy kadrowe, ciągle odpadają nowi zawodnicy, jest duża rotacja w składzie, co było widoczne w zremisowanych meczach z Betisem czy Getafe. Kurs na wygraną gości w tym meczu, zdaniem Grzegorza, jest wart ryzyka i ładuje tutaj naprawdę w to sporą kasę. I mamy jeszcze cztery zdarzenia od Jakuba, tutaj już bez argumentacji, żeby nie przedłużać też zbędnie.
Jakub po prostu skleił sobie kupon z czterech meczów pucharów. Dwa z Ligi Mistrzów, dwa z Ligi Europy, czyli to jest taki kupon od wtorku do czwartku. Kursy, trzeba powiedzieć, bardzo fajnie, fajne i ciekawe te zdarzenia. Myślę, że komuś z Was może wpadnie tutaj coś w oko i słuchajcie, na dzisiaj to by były wszystkie kupony, no bo tak jak mówiłem, jest mało meczów, tylko jeden z Ligi Mistrzów, a z tych pozostałych lig to tego za dużo nie ma, nie było jak tutaj więcej dokleić, ale trzymajmy kciuki, żeby tutaj nie ilość, a jakość, żeby jak najwięcej tego siadło, ale pamiętajcie, że to są propozycje innych graczy, żeby nie było do, do nikogo pretensji, jeżeli coś tutaj nie wejdzie, bo to po prostu e, trzeba traktować jako zabawę i mieć na uwadze, że często nie wchodzi, po prostu. Tak to już bywa. Słuchajcie, ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Wygrywajcie jak najwięcej kasy, trzymajcie się, dobrego dnia. Nara!